Hola amigos, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku naszej wakacyjnej serii Hiszpański w podróży. Dzisiaj nauczymy się zwrotów, które przydadzą nam się w hotelu w Hiszpanii. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedź. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a na tym kanale w każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Po wejściu do hotelu, jak staniemy przy recepcji, możemy usłyszeć pytanie ¿Cómo puedo ayudarle? Czyli jak mogę pomóc panu? ¿Cómo puedo ayudarle? Jeżeli będziemy chcieli zameldować się, użyjemy zwrotu me gustaría, chciałbym registrarme, zameldować się. Me gustaría registrarme. Recepcjonista zapyta nas wtedy ¿Tiene usted la reserva? Czyli czy ma pan rezerwację? Tiene usted la reserva? Pamiętajcie, moi drodzy, że rezerwacja w Hiszpanii to la reserva, a nie żadna reservación. Czyli jeszcze raz rezerwacja, la reserva. A rezerwację będziemy mieli najczęściej na jakieś imię, na przykład a nombre de Kamil Kaszubski, czyli na imię Kamil Kaszubski. A nombre de Kamil Kaszubski. Pełny zwrot będzie brzmiał następująco. Tengo la reserva a nombre de Kamil Kaszubski, czyli mam rezerwację na imię Kamil Kaszubski. Tengo la reserva a nombre de Kamil Kaszubski. Następnie recepcjonista zapyta nas o dokumenty, na przykład o pasaporte, czyli paszport, pasaporte. Jeżeli paszportu nie mamy, ale mamy na przykład nasz dowód osobisty, możemy powiedzieć, że mamy tylko documento de identificación, czyli właśnie dowód osobisty. Documento de identificación. Na przykład powiemy solo tengo mi documento de identificación. ¿Está bien? Czyli tylko mam mój dowód osobisty. Está bien? Czy to w porządku? Czy to się nada? Solo tengo mi documento de identificación. ¿Está bien? Recepcjonista poinformuje nas też, na którym piętrze jest nasz pokój. Do tego użyję zwrotu su habitación, czyli pana pokój. Su habitación está en la primera planta, czyli na pierwszym planta piętrze. Su habitación está en la primera planta. Jeżeli mamy wykupione pełne wyżywienie, możemy też dopytać o godziny posiłków, a do tego użyjemy zwrotu A qué hora sirven, czyli o której godzinie serwują. A qué hora sirven. Na przykład a qué hora sirven el desayuno, o której godzinie serwują śniadanie. A qué hora sirven el desayuno. Albo a qué hora sirven el almuerzo, czyli o której godzinie serwują obiad. A qué hora sirven el almuerzo. Albo a qué hora sirven la cena, o której godzinie serwują kolację. A qué hora sirven la cena. A gdyby z jakiegoś powodu pokój, który dostaliśmy, nam nie odpowiadał, możemy chcieć go zmienić. Do tego przyda nam się następujący zwrot. Nos gustaría cambiar la habitación, czyli chcielibyśmy zmienić pokój. Nos gustaría cambiar la habitación. I to już wszystko, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, że wszystkie przydatne zwroty, których użyliśmy dzisiaj, znajdziecie w naszym kursie Hiszpański w podróży, którego fragment wraz z nagraniami audio za darmo możecie pobrać na naszej stronie zapytajpoliglotę.pl. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, udostępnij je, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Pomaga nam to rozwijać ten kanał. Jeżeli chcesz dostawać darmowe materiały i lekcje języka, wejdź na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostaw tam swój mail. Dziękuję. Una vez al año, ve a algún lugar en el que nunca hayas estado, czyli raz w roku pojedź do miejsca, w którym jeszcze nigdy nie byłeś.